Ponad 60 osób spożywa to codziennie rano, aby szybko zatrzymać utratę mięśni nóg. Większość osób powyżej 60 roku życia nie zdaje sobie sprawy, jak ważny jest pierwszy posiłek dnia. Wstają, popijają kawę, może zjedzą kawałek tostu, a czasem całkowicie pomijają śniadanie. Brzmi nieszkodliwie, prawda? Ale oto zaskakująca prawda. Ta prosta rutyna może z czasem powoli osłabiać twoje nogi. Może to być przyczyną, dla której chodzenie, utrzymywanie równowagi, a nawet wstawanie bez pomocy staje się coraz trudniejsze. Wraz z wiekiem mięśnie nóg potrzebują więcej wsparcia niż kiedykolwiek wcześniej. Być może nie zauważysz tego od razu, ale każdy poranek bez odpowiednich składników odżywczych naraża mięśnie nóg na większe ryzyko. Ryzyko kurczenia się, osłabienia, utraty siły potrzebnej do zachowania stabilności i niezależności. Ale jest też dobra wiadomość. Istnieje sposób, aby spowolnić ten proces. W rzeczywistości można nawet pomóc odwrócić ten proces. Nie musisz polegać na tabletkach, suplementach ani skomplikowanych treningach. Klucz jest znacznie prostszy. Chodzi o to, co jesz w ciągu pierwszych 30 do 60 minut po przebudzeniu. Pierwszy kęs może przyspieszyć regenerację mięśni, poprawić przepływ krwi do nóg, złagodzić nocne skurcze, a nawet opóźnić starzenie się mięśni nawet o 10 lat. W dzisiejszym filmie przedstawię 5 konkretnych produktów śniadaniowych, z których część prawdopodobnie masz już w domu, a które, jak udowodniono, pomagają wzmocnić mięśnie, wspierają zdrowie nerwów i pozwalają zachować pewność siebie po 60 roku życia. Wyjaśnię, jak działa każdy z tych produktów, kiedy najlepiej go spożywać i z czym połączyć, aby uzyskać najlepsze rezultaty. Ponadto wskażę kilka typowych błędów popełnianych podczas śniadania, potraw, które mogą wydawać się zdrowe, ale w rzeczywistości szkodzą mięśniom w sposób, który może pozostawać niezauważony przez lata. Po pierwsze, całe jajka. Zacznijmy od jednego z najbardziej niedocenianych, a jednocześnie najskuteczniejszych produktów spożywczych dla zachowania mięśni nóg, czyli całych jajek. Przez lata jajka miały złą reputację z powodu obaw związanych z cholesterolem. Jednak obecnie badania wyraźnie wykazały, że dla większości ludzi, zwłaszcza osób starszych, jajka są nie tylko bezpieczne, ale także niezwykle korzystne. Są jak kompletny zestaw do naprawy mięśni w jednej małej skorupce. Co sprawia, że jajka są tak ważne dla nóg po 60 roku życia? Wszystko zaczyna się od białka, ale nie byle jakiego. Jajka są uważane za idealne źródło białka, ponieważ zawierają wszystkie 9 niezbędnych aminokwasów, których organizm nie jest w stanie sam wytworzyć. Wśród nich wyróżnia się leucyna. Leucynę można porównać do iskry, która uruchamia proces naprawy mięśni.
Bez jej wystarczającej ilości organizm nie otrzymuje sygnału do odbudowy mięśni, które naturalnie utraciliśmy w ciągu nocy. Jest jednak pewien haczyk. Wraz z wiekiem nasz organizm staje się mniej wrażliwy na sygnały białkowe. Oznacza to, że osoby starsze potrzebują więcej leucyny i wysokiej jakości białka niż osoby młodsze, aby uzyskać takie same korzyści dla budowy mięśni. Dlatego tak mądrym posunięciem jest rozpoczęcie dnia od jajek. W badaniu klinicznym przeprowadzonym na Uniwersytecie Illinois przez 8 tygodni obserwowano seniorów, którzy codziennie jedli 2 całe jajka na śniadanie. Wyniki były imponujące. Uczestnicy badania wykazali wymierną poprawę szybkości chodzenia i siły dolnej części ciała w porównaniu z osobami, które rano nie spożywały białka. To rzeczywista poprawa funkcjonalności, którą można odczuć podczas wstawania z krzesła lub wchodzenia po schodach. Ale jajka to coś więcej niż tylko paliwo dla mięśni. Żółtko, często odrzucane przez osoby dbające o zdrową dietę, zawiera większość ważnych składników odżywczych. Na przykład witamina D wspomaga funkcjonowanie mięśni i wzmacnia kości, a wielu seniorów ma jej niedobór. Witamina B12 pomaga w utrzymaniu funkcji nerwów i koordynacji, które są kluczowe dla równowagi i mobilności. Cholina wspomaga komunikację między mózgiem a mięśniami i zmniejsza ryzyko pogorszenia funkcji nerwowo-mięśniowych. Żelazo hemowe, jedna z najlepiej przyswajalnych form żelaza, pomaga poprawić przepływ krwi i zmniejszyć zmęczenie, skurcze lub mrowienie w nogach spowodowane słabym krążeniem. Bez dobrego krążenia mięśnie nóg nie mogą uzyskać potrzebnego tlenu i składników odżywczych, niezależnie od tego, ile białka spożywasz. Dlatego połączenie białka i wsparcia krążenia, które znajduje się w jajkach, jest tak korzystne dla osób powyżej 60 roku życia. A oto kolejna zaleta. Jajka są niedrogie, łatwe w przygotowaniu i nie wymagają żadnych specjalnych urządzeń ani składników. Można je gotować, smażyć w koszulkach lub lekko podsmażyć z odrobiną oliwy z oliwek. Należy tylko unikać smażenia na maśle lub łączenia z przetworzonym mięsem, takim jak bekon lub kiełbasa. Dodają one niezdrowe tłuszcze i nadmiar sodu, które mogą utrudniać osiągnięcie zamierzonych celów. Podsumowując, zjedzenie je, przyspieszenie regeneracji mięśni, poprawę krążenia i zapewnienie nogom wsparcia, którego potrzebują, zanim jeszcze wyjdziesz z domu. Dwa posiłki, ósmy i nasiona chia. Porozmawiajmy teraz o ciepłym, znanym śniadaniu, które jest jednym z najlepszych posiłków dla nóg. Płatki owsiane, zwłaszcza w połączeniu z nasionami chia.
Na pierwszy rzut oka płatki owsiane mogą nie wyglądać na supergwiazdę budowania mięśni. Nie mają efektownej etykiety z wartościami odżywczymi ani modnej reputacji, ale nie daj się zwieść. Płatki owsiane dostarczają coś niezwykle ważnego dla osób starszych. Stabilny poziom cukru we krwi i działanie przeciwzapalne. Oto dlaczego ma to znaczenie. Po 60 roku życia organizm staje się bardziej wrażliwy na skoki i spadki poziomu cukru we krwi. A gdy poziom cukru we krwi zbytnio się waha, zakłóca to sposób, w jaki organizm wykorzystuje białko, wchłania składniki odżywcze i naprawia tkankę mięśniową. Jest to szczególnie ważne rano, kiedy organizm wychodzi ze stanu postu. Płatki owsiane zawierają specjalny rodzaj błonnika rozpuszczalnego zwanego beta-glukanem. Błonnik ten tworzy żel w żołądku, spowalniając trawienie i pomagając w stopniowym wzroście poziomu cukru we krwi, zamiast gwałtownych skoków i spadków, jak ma to miejsce w przypadku białego tostu lub słodkich płatków śniadaniowych. Badania opublikowane w czasopiśmie Nutrients i Journal of Gerontology wykazały związek między spożyciem beta-glukanu a poprawą wrażliwości na insulinę, lepszą regeneracją mięśni i niższym poziomem białka C-reaktywnego, kluczowego markera stanu zapalnego. Ale płatki owsiane stają się jeszcze lepsze, gdy dodasz do nich nasiona chia. Nasiona chia mogą być małe, ale są prawdziwą bombą odżywczą. Już jedna łyżka stołowa dostarcza dużą dawkę magnezu, wapnia, kwasów tłuszczowych, omega-3 i potasu. Wszystkie te składniki są niezbędne do skurczu mięśni, nawodnienia organizmu i prawidłowego funkcjonowania układu nerwowego. Przyjrzyjmy się temu nieco bliżej. Magnez jest często niedobór u osób starszych i ma bezpośredni wpływ na poranne sztywnienie mięśni oraz nocne skurcze nóg. Kwasy omega-3 pomagają zmniejszyć przewlekłe stany zapalne, które mogą uszkadzać zarówno mięśnie, jak i nerwy. Wapń i potas wspomagają silne skurcze mięśni i zapobiegają drżeniu, drganiom lub skurczom. Kiedy nasiona chia wchłaniają płyn, pęcznieją i przyjmują żelową konsystencję. Pomaga to nie tylko utrzymać nawodnienie organizmu, ale także spowalnia trawienie, co oznacza, że organizm ma więcej czasu na wchłonięcie składników odżywczych z posiłku. Lepsze wchłanianie oznacza lepsze wsparcie dla mięśni. Nie trzeba ich dużo. Wystarczy jedna łyżka stołowa nasion chia dodana do ugotowanych płatków owsianych, aby przekształcić miskę w śniadanie wspomagające budowę mięśni. Aby uzyskać jeszcze więcej korzyści, warto dodać kilka plasterków banana lub garść jagód. Banany dostarczają potasu, który pomaga regulować pracę mięśni i równowagę płynów w organizmie. Jagody natomiast są bogate w przeciwutleniacze, które zwalczają stres oksydacyjny w tkankach, będący głównym czynnikiem przyczyniającym się do starzenia się mięśni.
Jeśli jednak kontrolujesz poziom cukru we krwi lub cierpisz na cukrzycę, ogranicz spożycie bananów i wybieraj jagody o niskiej zawartości cukru. Zapewniają one wszystkie właściwości przeciwzapalne, mając jednocześnie mniejszy wpływ na poziom glukozy. Jeszcze jedna wskazówka. Unikaj płatków owsianych w torebkach z dodatkiem smaku. Często zawierają one dużo cukru i sztucznych aromatów. Wybierz płatki owsiane cięte lub tradycyjne płatki owsiane. Gotują się kilka minut dłużej, ale korzyści w postaci wartości odżywczych i stabilizacji poziomu cukru we krwi są tego warte. Płatki owsiane z chia to nie tylko smaczna przekąska, ale także mądry wybór. Delikatnie wspomagają mięśnie, stabilizują poziom energii i dostarczają minerałów, których potrzebują nogi, aby pozostać silne, stabilne i wolne od skurczów przez cały dzień. 3 banany. Przejdźmy do owocu, który prawie każdy ma w swojej kuchni. Skromny banan. Jest szybki, łatwy w przygotowaniu i może być właśnie tym, czego potrzebują twoje mięśnie nóg. Banany mają czasem złą reputację, zwłaszcza wśród osób dbających o poziom cukru we krwi. Ale prawda jest taka, że spożywane w odpowiedni sposób mogą być jednym z najskuteczniejszych naturalnych środków zapobiegających skurczom nóg, wspomagających nawodnienie organizmu i prawidłowe funkcjonowanie mięśni. Sekret tkwi w jednym minerale – potasie. Jeden średni banan zawiera około 400 mg potasu. To około 10% dziennego zapotrzebowania. Potas odgrywa kluczową rolę w skurczach i rozluźnianiu mięśni. Jego niedobór może powodować skurcze, drżenie lub osłabienie mięśni, zwłaszcza nóg, szczególnie w nocy lub po przebudzeniu. Pomaga również regulować gospodarkę wodną organizmu, co wpływa na nawodnienie mięśni w ciągu dnia. Pomyśl o potasie jak o kontrolerze ruchu dla nerwów i mięśni. Jeśli ruch jest zablokowany, co oznacza, że poziom elektrolitów jest zaburzony, możesz odczuć wie. Raport CDC z 2021 roku wykazał, że ponad 60% osób starszych w Stanach Zjednoczonych spożywa mniej potasu niż zalecane, co z czasem może niepostrzeżenie osłabiać siłę i mobilność. Ale jest też dobra wiadomość. Nie potrzebujesz żadnych specjalnych suplementów. Wystarczy mądre planowanie i odpowiednie łączenie produktów. Kluczem nie jest samo spożywanie bananów, ale spożywanie ich we właściwy sposób. Banan na pusty żołądek, zwłaszcza dla osób wrażliwych na insulinę lub chorych na cukrzycę, może spowodować szybki wzrost poziomu cukru we krwi. Dlatego najlepiej połączyć go z źródłem białka lub zdrowego tłuszczu, na przykład dodając plasterki do płatków owsianych lub jedząc go z łyżką jogurtu greckiego.
Spowalnia to trawienie, utrzymuje stały poziom cukru we krwi i pomaga organizmowi lepiej wykorzystać potas i węglowodany do uzyskania długotrwałej energii. A jeśli masz cukrzycę typu 2, chorobę nerek lub przyjmujesz leki wpływające na poziom potasu, nadal możesz bezpiecznie jeść banany, wybierając mniejsze lub lekko niedojrzałe owoce. Zawierają one więcej skrobi opornej i mniej cukru. Zielonkawy banan w połączeniu z błonnikiem i białkiem jest znacznie łagodniejszy dla organizmu. Oto kolejna sprytna strategia. Pokrój pół banana do porannej owsianki z nasionami chia lub zmiksuj go w proteinowym smoothie. Dzięki temu twoje śniadanie stanie się naturalnym napojem elektrolitowym. Nie potrzebujesz słodkich napojów dla sportowców. Banany mają też dodatkową zaletę. Zawierają witaminę B6, która wspomaga pracę układu nerwowego, oraz błonnik prebiotyczny, który odżywia dobre bakterie w jelitach, pomagając lepiej wchłaniać składniki odżywcze, takie jak magnez i wapń, potrzebne mięśniom do zachowania elastyczności i siły. Krótko mówiąc, nie lekceważ tego żółtego owocu. W odpowiednim połączeniu banany stanowią doskonały sposób na pobudzenie nóg, poprawę koordynacji oraz odżywienie i nawodnienie mięśni przez cały poranek. Po czwarte, jogurt. Porozmawiajmy teraz o jednym z najlepiej strzeżonych sekretów wspierających mięśnie po 60 roku życia. Jogurt grecki jest gładki, sycący i zawiera składniki odżywcze, za które twoje nogi będą ci wdzięczne. Jogurt grecki różni się od zwykłego jogurtu przede wszystkim jednym. Jest odsączony, co pozwala usunąć nadmiar płynów i pozostawić gęstszą, bardziej kremową konsystencję z prawie dwukrotnie większą zawartością białka. To dodatkowe białko ma ogromne znaczenie dla zachowania masy mięśniowej, zwłaszcza u osób starszych. Jedna porcja, około 170 gramów, może zawierać do 17 gramów wysokiej jakości białka, w tym dwa najważniejsze składniki odżywcze dla zdrowia mięśni – chinina i leucyna. Przyjrzyjmy się im bliżej. Chinina jest wolnotrawionym białkiem, które zapewnia stałe uwalnianie aminokwasów przez cały poranek. Jest to idealne rozwiązanie dla osób starszych, które są bardziej podatne na nocny rozpad mięśni. Pomaga organizmowi dłużej pozostać w trybie zachowania masy mięśniowej. Leucyna, którą można kojarzyć z jajkami, jest aminokwasem, który dosłownie mówi mięśniom: zacznijcie rosnąć i regenerować się. W przypadku osób starszych sygnał ten staje się jeszcze ważniejszy, ponieważ wraz z wiekiem naturalna reakcja organizmu ulega spowolnieniu. Ale moc jogurtu greckiego wykracza poza samo białko. Jest on również bogaty w wapń i witaminę D, które są niezbędne dla wzmocnienia kości i koordynacji nerwowo-mięśniowej. Są to dwa kluczowe czynniki wpływające na utrzymanie równowagi i zapobieganie upadkom.
Badanie przeprowadzone w 2022 roku w czasopiśmie Osteoporosis International wykazało, że osoby starsze, które spożywały więcej wapnia i witaminy D, miały lepszą mobilność i rzadziej dochodziło u nich do upadków spowodowanych osłabieniem. Jogurt grecki zawiera również probiotyki, czyli pożyteczne bakterie poprawiające zdrowie jelit. Jednak wiele osób nie wie, że jelita odgrywają ważną rolę w wchłanianiu składników odżywczych i kontrolowaniu stanów zapalnych. Kiedy jelita są w dobrej kondycji, organizm lepiej wchłania minerały, takie jak magnez i potas, które są niezbędne do skurczu mięśni i przekazywania sygnałów nerwowych. Ponadto zmniejszenie stanu zapalnego oznacza, że nogi są mniej sztywne i mają więcej energii przez cały dzień. Porozmawiajmy teraz o dostępnych opcjach. Jeśli nie tolerujesz laktozy, nie martw się. Wiele marek oferuje obecnie jogurty greckie bez laktozy. Możesz też spróbować jogurtów z mleka koziego lub owczego, które są zazwyczaj łatwiejsze do strawienia. Należy unikać słodzonych jogurtów smakowych, które często zawierają od 12 do 20 gramów dodatku cukru w jednej porcji. Cukier nie tylko zakłóca metabolizm białek, ale także zwiększa stan zapalny i może powodować gwałtowny wzrost poziomu cukru we krwi, co jest sprzeczne z tym, co chcemy osiągnąć. Zamiast tego wybierz jogurt grecki bez dodatków i dodaj do niego zdrowe dodatki. Dodaj łyżkę nasion chia, aby uzyskać dodatkowe źródło błonnika i magnezu. Dodaj świeże jagody, które są źródłem przeciwutleniaczy i delikatnej słodyczy. Szczypta białka oraz mikroelementów, których potrzebują Twoje nogi, aby pozostać silne, stabilne i sprawne nie tylko dzisiaj, ale przez długie lata. Nasiona dostarczają błonnika i magnezu. Możesz też dodać jagody i cynamon, aby uzyskać 5 składników korzystnych dla poziomu cukru we krwi. Gotowane na parze słodkie ziemniaki i sól mineralna. Przyjrzyjmy się teraz produktowi, który często jest pomijany podczas śniadania, ale może mieć ogromny wpływ na samopoczucie i funkcjonowanie nóg. Gotowane na parze słodkie ziemniaki posypane naturalną solą mineralną, na przykład solą celtycką lub himalajską. Być może nie uważasz słodkich ziemniaków za potrawę śniadaniową, ale są one jednym z najrozsądniejszych wyborów, zwłaszcza jeśli masz ponad 60 lat i zaczynasz odczuwać spowolnienie, sztywność lub zmęczenie nóg. Oto dlaczego. Słodkie ziemniaki są bogate w węglowodany złożone, które organizm trawi powoli. Oznacza to, że uwalniają energię stopniowo, utrzymując stabilny poziom cukru we krwi i pomagając zapobiegać uczuciu zmęczenia i ociężałości, które odczuwa wiele osób starszych po przebudzeniu.
W porównaniu z węglowodanami prostymi, takimi jak białe tosty lub słodkie płatki śniadaniowe, słodkie ziemniaki dostarczają mięśniom długotrwałej energii, a nie szybkiego wzrostu i spadku. Ale to nie wszystko. Słodkie ziemniaki są bogate w potas, magnez i witaminę C, trzy składniki odżywcze, które bezpośrednio wspierają funkcjonowanie mięśni i krążenie. Pomagają one w prawidłowym skurczu mięśni nóg, zmniejszają stany zapalne oraz utrzymują naczynia krwionośne w stanie rozluźnienia i drożności. Teraz robi się jeszcze ciekawiej. Dodając szczyptę naturalnej soli mineralnej, takiej jak sól celtycka lub himalajska, dostarczasz organizmowi elektrolity i mikroelementy, których nie zawiera zwykła sól kuchenna. Te naturalne sole zawierają ponad 80 mikroelementów, w tym magnez, wapń, cynk i sód. Wszystkie są niezbędne do prawidłowego przekazywania sygnałów nerwowych i skurczów mięśni. Razem pomagają zmniejszyć sztywność, wspomagają nawodnienie komórek mięśniowych i poprawiają zdolność organizmu do wchłaniania i zatrzymywania wody. Jest to szczególnie ważne dla osób starszych, które często budzą się lekko odwodnione. Badanie przeprowadzone w 2022 roku przez francuski Instytut Żywienia Mineralnego wykazało, że osoby powyżej 60 roku życia, które spożywały śniadania bogate w błonnik, potas i magnez, miały o 41% lepsze wyniki w zakresie równowagi i o 50% mniej upadków w ciągu zaledwie 3 miesięcy. To imponujący wynik osiągnięty dzięki tak prostym składnikom jak pół słodkiego ziemniaka i odrobina soli mineralnej. Oto jak włączyć to danie do swojego porannego menu. Ugotuj na parze małego batata, aż będzie miękki i ciepły. Posyp odrobiną soli celtyckiej lub himalajskiej. Zjedz 10 do 15 minut po wypiciu porannej szklanki ciepłej wody. To delikatnie pobudzi układ trawienny i dostarczy mięśniom wszystko, czego potrzebują, aby się rozbudzić i ruszyć z miejsca. Nie dodawaj masła, cukru ani pianek marshmallow. To nie jest danie świąteczne. Naturalna słodycz batata jest więcej niż wystarczająca, a zachowanie jego naturalnego składu pomaga uniknąć niepożądanych skoków poziomu cukru we krwi. Aby uzyskać jeszcze lepszy efekt, bataty można połączyć z białkiem, np. jogurtem greckim lub jajkami. Połączenie węglowodanów złożonych, zdrowej soli i białka zapewnia organizmowi zrównoważony start w dzień, wspomagający budowę mięśni. Zanim więc sięgniesz po tosty lub całkowicie zrezygnujesz ze śniadania, rozważ tę opcję. Prosty batat może być kluczem do zmniejszenia porannych skurczów nóg, poprawy równowagi i pomocy w utrzymaniu aktywności i niezależności przez dłuższy czas. Wiem, że niektóre z tych wskazówek mogą wydawać się zaskakująco proste. Być może zastanawiasz się, czy odrobina wody, kilka ćwiczeń rozciągających i lepsze śniadanie naprawdę mogą zmienić samopoczucie twoich nóg?
Pracowałem z osobami, które czuły się beznadziejnie. Ludzie korzystający z chodzików, omijający schody lub zbyt nerwowi, aby samodzielnie wyjść na zewnątrz. Ale kiedy zaczęli dodawać odpowiednie produkty do diety i wprowadzić proste poranne nawyki, sytuacja powoli się zmieniła. Nie stało się to z dnia na dzień, ale krok po kroku stali się silniejsi. Każdy poranek daje ci wybór. Możesz odżywić swoje mięśnie lub je zignorować. Jedna droga prowadzi do siły i pewności siebie, druga do sztywności i zależności. A różnica nie polega na wieku, ale na działaniu. Jeśli ten film był dla ciebie pomocny, zapisz się do naszego kanału, aby nie przegapić kolejnych. Jeśli ten film był dla ciebie pomocny, kliknij przycisk Lubię to. To naprawdę pomaga kanałowi. Nie zapomnij też zasubskrybować kanału i włączyć powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych filmów. Chętnie poznam Twoją opinię, więc napisz komentarz poniżej i daj mi znać, co o tym myślisz.